Cześć, tu Ania. Dzisiaj mam dla Was śliczny, y, świąteczny D I Y. Zobaczcie, to są takie piękne, składane gwiazdy, które cudownie prześwitują. Y, tego dokładnie tutaj nie widać, ym, ale one mają przepiękne wzory. Przy okazji tutaj macie po prawej pięknie kwitnącego mojego storczyka Kornela. Nie zwracamy uwagi na jakość moich okien, tylko patrzymy na te właśnie, y, piękne gwiazdy, które zaraz będziemy wspólnie robić. Będziemy potrzebować tylko trzy rzeczy. Pierwsza z nich to y, bibuła, druga to nożyczki, trzecia to jest taśma dwustronnie klejąca. I jeżeli chodzi o bibułę, to będzie to bibuła taka, y, cienka, która jest, y, prasowana, nie tam karbowana. I ją dosyć ciężko znaleźć, bo ona zwykle sprzedawana jest w takich śmiesznych rolkach. Em, ja ją kupiłam akurat tą w Carrefourze. Jeżeli macie problem z kupieniem bibuły, to ja czasem robiłam tak, że mm, prasowałam bibułę karbowaną, ale mimo wszystko to jednak nie jest taki efekt, bo ona, ta karbowana nie ma tego połysku, więc warto poszukać właśnie takiej bibuły, która jest po prostu, e, gładka. I ja już, y, pokroiłam ją na kawałki. Już Wam pokazuję, jakie kawałki to mają być. Tu mam taką, y, kartkę z recyklingu, y, i wielkość ma być taka, żeby ta szerokość powtórzyła się tutaj dwa razy. Czyli ja zwyczajnie robię tak, jak utnę jakiś kawałek kartki, zginam ją tak, tak i teraz już wiem, że tutaj obcinam, że jest ok. I sobie to odrysowałam, e, osiem razy, bo potrzebujemy osiem, e, takich kawałków. O, e, i będziemy je składać. I już Wam pokazuję, e, jak składamy, e, te kawałki. Zaczynamy od tego, że one nam się będą zawijać, to jest normalne. E, zaczynamy od tego, że składamy ten kawałek na pół. To jest super proste, naprawdę. E, I teraz tu robimy dzióbek, czyli jedną połówkę zaginamy. Teraz zaginamy drugą. Hop. No i mamy nasz pierwszy dzióbek. Obracamy i robimy to samo z drugiej strony. Proste, proste. I teraz z tej strony zaostrzamy naszego dzióbka.
I to samo na drugiej połowie. Jesteśmy już bardzo blisko, bo teraz robimy to, zawijamy to kolejny raz.
Same time every year. When hearts open wide and every smile sincere.
Tak wygląda połówka. Teraz druga połowa.
Songs will be sung and we'll join with loved ones to celebrate
I tą samą prostą czynność wykonujemy z pozostałymi ośmioma kartkami.
At Christmas time when dreams come true.
I teraz, kiedy te wszystkie elementy mamy już gotowe, to ja je połączę.
Wishes come true.
I łączenie jest tak samo naprawdę bardzo, bardzo proste, bo wystarczy je skleić tak, żeby do tej linii środkowej, którą mamy wcześniej na początku zaznaczoną, o, tu dostawić
Long, long ago, we've been hoping for snow as we
nasz element. I tak w, będziemy to robić kołowo. Najważniejsze, żeby to y, ładnie skleić i żeby te fragmenty taśmy y, dwustronnie klejącej były równe, to znaczy, żeby zrobić to, ja zrobię to w formie trójkątów i żeby te fragmenty taśmy, zobaczcie, były takie w miarę równe, bo te gwiazdki są przeźroczyste i to na oknie będzie widać, jeżeli poprzyklejamy je w jakiś badziewiarski sposób, więc kroimy przede wszystkim tą taśmę, taśmę dwustronnie klejącą właśnie w takie w miarę równe trójkąty, które jakoś wyglądają, bo potem to wszystko, ta dbałość o te trójkąty nam się odpłaci.
Wishes come true the same time every year. When hearts open wide and every smile sincere.
I teraz ostatnią wkładamy
Songs will be sung and we'll join
tu pod. O. I zobaczcie, tak wygląda gotowa gwiazda. Ona, jej zaletą jest przede wszystkim to, że jest przeźroczysta i pięknie wygląda na oknach. Ale jeżeli nie macie ochoty na zrobienie takiej gwiazdy, która będzie na oknie, można to zrobić po prostu ze zwykłego papieru i sam ten wzór, zobaczcie, jak on pięknie tu wygląda. E, oczywiście on się zaraz będzie prezentował znacznie lepiej na moim oknie e, niż tutaj właśnie w tym słabym świetle, ale właśnie jak się, jeżeli nie robicie tego na okna, robicie to na przykład na drzwi albo na ścianę, to nie musicie robić tego właśnie z takiej przeźroczystej bibuły, bo znacznie ładniej to będzie wyglądać po prostu zrobione z jakiegoś kolorowego papieru. Może być nawet dwustronny, bo to będzie jeszcze ciekawsze. Także to wszystko, to już pozostawiam Waszej wyobraźni, ale zobaczcie, jaki to jest proste D I Y, jak to łatwo zrobić, a jak to efektownie wygląda. Wydaje się, że to jest coś bardzo skomplikowanego i takiego, według mnie przynajmniej, wyszukanego. A jest to po prostu banalnie proste, nawet mi się, wydaje mi się, że trzylatek byłby to w stanie y, zrobić. To by było na tyle. Do zobaczenia już jutro. Buziaki, pa pa.